Witajcie w podcaście Lepsze Podróże. Dzisiaj opowiem Wam o wege podróżowaniu, czyli jak przeżyć w podróży, będąc na diecie wegetariańskiej czy wegańskiej. Zapraszam. Oczywiście zapraszam Was na mojego bloga, gdzie znajdziecie tam post właśnie o takim tytule. No to zaczynamy. Jestem wegetarianką od wielu lat i czasami eksperymentowałam z dietami typowo wegańskimi. Moje doświadczenia opisałam już wcześniej na blogu, więc polecam, jeżeli jesteście zainteresowani, wyszukać sobie ten post. Z pewnością mogę stwierdzić, że podróżowanie stanowi wyzwanie, ale z biegiem lat staje się ono znacznie łatwiejsze i coraz prostsze. Co więcej, zauważam też większą akceptację dla wegetarian i dań roślinnych w restauracjach oraz na trasach podróżnych w takich sieciówkach jak Subway, czy McDonald's, czy innych. Więc jeżeli jesteśmy bardzo przyparci do ściany i chcemy nawet korzystać z takich opcji niezbyt zdrowych, no to nawet tam znajdziemy opcje wegetariańskie do wyboru. Nie musicie się martwić. Istnieje wiele sposobów, aby cieszyć się wegetariańskimi podróżami i odkrywać smaki świata niezależnie od celu podróży. Dziś chciałabym podzielić się kilkoma wskazówkami, które pomogą Wam jako wegetarianom przetrwać podróż. Przed każdą podróżą pierwszą rzeczą, którą robię, jest sprawdzenie dostępnych w okolicy restauracji wegetariańskich lub wegańskich. Na mapach Google'a zaznaczam te miejsca pinezkami, nawet przed sprawdzeniem innych atrakcji, które chciałabym odwiedzić w danej okolicy. Jest to dla mnie kluczowe, ponieważ mimo to, że uwielbiam spontaniczność podróży i często eksploruję lokalne kuchnie, ważne jest, aby mieć pewność, że zawsze znajdę miejsce, gdzie mogę cieszyć się smacznym posiłkiem, a nie ograniczać się tylko do frytek czy pizzy margarity. W większych miastach zazwyczaj nie stanowi to problemu, ponieważ z łatwością można znaleźć różnorodne wegetariańskie opcje kulinarne. Natomiast problemem są mniejsze miejscowości, gdzie tutaj trzeba troszeczkę się naszukać i przejrzeć menu restauracji i mieć taką pewność, że w której znajdzie się coś więcej niż tylko właśnie frytki czy pizza. Po drugie, oczywiście zawsze można wynająć nocleg z aneksem kuchennym. Codzienne jedzenie w restauracjach może być kosztowne, dlatego też jeżeli szukamy bardziej ekonomicznych opcji, warto rozważyć rezerwację apartamentu lub domku z aneksem kuchennym. Dzięki temu będziecie mieli możliwość samodzielnego przygotowania posiłków, korzystając właśnie z takich lokalnych produktów, które zaspokoją nasze kulinarne preferencje. I to nie tylko taka oszczędność, ale także szansa na fascynujące zakupy spożywcze, które uwielbiam robić w krajach, które odwiedzam i patrzeć, co nowego na półkach, czego u nas nie znajdę, właśnie tam można kupić. Podczas takich zakupów właśnie odkrywam nowości i produkty, które niekoniecznie są popularne lub dostępne w Polsce. Jednocześnie mogę poczuć się jak prawdziwy mieszkaniec danego miejsca. Nie zapominajcie też właśnie o suplementach w swoim bagażu. Dla osób, które tak jak ja nie spożywają ryb i owoców morza, kwasy omega-3 i DHA są kluczowe. Jeśli stosujecie dietę wegańską, oczywiście witamina B12 jest niezbędna. Nie rezygnujcie z tych suplementów podczas podróży. Jeśli zdajecie sobie sprawę, że w miejscu, do którego się wybieracie, może być trudno znaleźć źródła wartościowego białka, rozważcie zabranie ze sobą na przykład wegańskiego białka w proszku. Coraz częściej jest ono dostępne nawet w tych największych supermarketach. Spakujcie go w woreczki strunowe i dodawajcie do koktajli, smoothie lub owsianek. Alternatywnie możecie mieć ze sobą proteinowe batony, aby zabezpieczyć swoje potrzeby białkowe. Przed wyjazdem warto przeprowadzić dokładny research, który nie ogranicza się tylko do szukania typowo wegańskich lub wegetariańskich restauracji. Jeśli podróżujesz do mniejszych miejscowości, może być właśnie niewiele lokali specjalizujących się w takiej kuchni. W takim przypadku przyda się znajomość lokalnej kuchni, która często oferuje wiele opcji wegetariańskich. Znając nazwy lokalnych specjałów, w niektórych miejscach kucharze mogą przygotować specjalne danie nawet spoza karty, specjalnie dla Was. Często takie dania znajdziesz nawet w standardowej karcie dań, niekoniecznie oznaczone jako wegańskie czy wegetariańskie. Aby lepiej porozumieć się z miejscową społecznością i uniknąć nieporozumień podczas zamawiania dań, warto nauczyć się kilku podstawowych zwrotów. Jest to szczególnie przydatne podczas próbowania potraw ulicznych, gdzie menu może być mniej czytelne, nie mieć wersji angielskiej lub być w ogóle nieprzetłumaczone. Posiadanie takiej umiejętności ułatwi komunikację i pomoże uniknąć niepotrzebnych kłopotów. Z własnego doświadczenia wiem, jak ważne jest zwracanie szczególnej uwagi na rodzaj bulionu <laughs> używanego w zupach. Nie zawsze jest jasne, czy bulion jest roślinny, czy mięsny, więc tutaj z zupami na pewno trzeba uważać, a dla niektórych ludzi bulion mięsny może nie być uznawiany za mięso. Z tym spotkałam już się wielokrotnie. Dlatego zawsze warto dopytać o składniki użyte w danej zupie przed jej zamówieniem, aby uniknąć nieporozumień i rozczarowań. Kolejnym wyzwaniem podczas śniadań w hotelach jest szwedzki stół, gdzie potrawy często są nieoznaczone. Osobiście zdarzyło mi się przynajmniej ze 2 razy popełnić błąd na tym etapie i parę razy pomyliłam się i przypadkowo nałożyłam na talerz potrawę mięsną, co <laughs> odkryłam dopiero kiedy chciałam ją skosztować. Na przykład raz wzięłam pastę jajeczną, myśląc, że zawiera cebulkę, a okazało się, że ma mięsny dodatek. Drugi raz miało to miejsce we Włoszech, gdzie sięgnęłam po ciasto, jak mi się wydawało, z orzechami, ale potem okazało się, że to nie jednak zmielone orzechy, ale mielone mięso. Także tak, trzeba uważać i dopytywać, co znajduje się w tych opcjach na szwedzkim stole. Na zakończenie tego szybkiego i krótkiego odcinka chciałabym wyrazić uznanie za konsekwencję w trzymaniu się swoich zasad żywieniowych, nawet w trakcie podróży. I czasem może wydawać się, że wybór diety roślinnej lub bezmięsnej jest wyzwaniem, ale to naprawdę ważne poświęcenie. Szczególnie na początku drogi warto zdawać sobie sprawę z tego, że nie jesteście sami w swoim podejściu i warto poświęcić trochę czasu na zaplanowanie swojego żywienia podczas podróży, aby uniknąć wyrzutów sumienia po powrocie. Pamiętajcie, Że macie swoje powody, dla których wybraliście ten styl odżywiania i ważne jest, aby trzymać się tych motywacji. Z drugiej strony, jeżeli zdarzy się Wam wpadka, nie ma sensu się załamywać. Warto z tego wyciągnąć wnioski, zastanowić się, jakie kroki podjąć, aby uniknąć jej w przyszłości i bardziej być przygotowanym na podobne sytuacje. Z drugiej strony serdecznie dziękuję wszystkim restauracjom i miejscom, które uwzględniają w swoim menu opcje wegetariańskie, włącznie z opcjami dla dzieci, bo tutaj też jest to, muszę przyznać, dosyć spore wyzwanie, aby w takim menu dziecięcym znaleźć coś bezmięsnego, bo zazwyczaj jest to jakiś kurczak, nuggetsy, jakieś klopsiki lub potem są tylko opcje na słodko, a niekoniecznie chcemy, żeby nasze dzieci jadły obiad na słodko, więc tutaj też zwracam się z ogromną przy okazji prośbą, aby uwzględniać dziecięce menu w wersji wegetariańskiej. I wracając do podziękowań, chciałabym podziękować za Waszą otwartość i dbałość o różnorodność opcji żywieniowych, które sprawiają, że podróżowanie staje się znacznie łatwiejsze i bardziej przyjemne, zarówno dla osób takich jak ja, jak i dla wszystkich, którzy cenią różnorodność w jedzeniu wegetariańskim czy wegańskim. I tutaj, tak jak wspominałam na początku, myślę, że z biegiem lat coraz więcej miejsc dba o to, aby te opcje wegetariańskie znalazły się w menu. I tutaj też ważnym czynnikiem są kwestie ekologiczne i środowiskowe, ponieważ jak wiemy, dużo bardziej ekologiczne jest jedzenie roślinne, więc tutaj wiele miejsc, wiele hoteli czy restauracji podaje to jako jeden ze swoich powodów, dla których wprowadzają tego typu dania czy tego typu jedzenie. Powstają nawet, słuchajcie, całe hotele, które są w 100% wegańskie, nawet we Włoszech. Ostatnio słyszałam o takich, więc po prostu super i cieszę się, że jest coraz więcej miejsc, które biorą to pod uwagę i na pewno moja mapa na Google Mapsie jest pełna pinezek z restauracjami wegetariańskimi, wegańskimi, czy właśnie z takimi opcjami. Jest wtedy dużo swobodniej i czuję taki komfort psychiczny, jak mam pozaznaczane te opcje. I oczywiście czasami się zdarzy, że na ulicy, na jakimś street foodzie, tak, znajdę nawet rzeczy spoza mojej listy i to nie jest tak, że się ograniczam tylko do tego, ale no nie wiem, to jakiś taki mam komfort, że mam to pozaznaczane i wiem, że w danym miejscu znajdę odpowiednie dla siebie opcje i dla mojej rodziny. Oczywiście można wozić też jedzenie ze sobą, przygotowywać meal prepy i tak dalej, ale myślę, że tutaj w grę wchodzi to w wyjazdach, które są krótsze, albo jeżeli mamy taką opcję, jak na przykład w kamperze zabrać ze sobą przygotowane już wcześniej dania, aby je tylko później podgrzewać, więc jest to też opcja, jeżeli ktoś podróżuje tego typu środkami transportu jak kamper, czy campervan, czy mając ze sobą lodówkę, która pomieści trochę takich wcześniej przygotowanych dań, ale wiadomo, jadąc gdzieś do innego kraju, no to chciałoby się jednak spróbować takich lokalnych dań, zobaczyć, podpatrzeć, jak kucharze przyprawiają te potrawy, jakich z jakich korzystają, połączeń smakowych. Także no, jest to chyba taka opcja ostateczna dla mnie, że wożenie własnego jedzenia, bo jednak jadąc w nowe miejsce ja lubię posmakować nowych rzeczy, żeby potem po przyjeździe do domu starać się odtworzyć te dania i odtworzyć smaki, które poznałam podczas wyjazdu. No dobrze, ale jeszcze się zastanawiam, jakie wy macie swoje sposoby i może zainspirujecie mnie albo innych, więc dodawajcie oczywiście komentarze, jak zwykle na Instagramie lub pod postem na blogu i podzielcie się waszymi sposobami na to, jak radzicie sobie w podróży z wegetariańską lub wegańską dietą. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w następnym odcinku.